Witajcie, ja jestem Sarge, a to jest kolejny film, w którym zaprezentuję Wam demo gry. Tym razem będzie to gra The Cave. Tytuł ten ukazał się na PC-tach, PlayStation 3, Xboxie 360 oraz Wii U w dniach od 22 do 24 stycznia. Tutaj to zależy właściwie od platformy sprzętowej. No i jest to takie połączenie platformówki i gry przygodowej autorstwa studia Double Fine, które zostało założone przez Tima Schafera. Możecie go znać m.in. za sprawą takich gier jak Psychonauts czy też Brutal Legend. Oprócz tego nad grą pracował też Ron Gilbert. Jest to prawdziwie legendarny już twórca dwóch pierwszych części Monkey Island. No i gra zapowiadała się bardzo ciekawie, dlatego ja postanowiłem na dobry początek ściągnąć wersję demo, która jest też dostępna m.in. na PlayStation Network. Niestety z tego co widziałem, to na Steamie można kupić tylko pełną wersję, dlatego że... Znaczy właściwie nie wiem dlaczego, ale myślę, że to Wam pozwoli obejrzenie tego filmu ewentualnie zdecydować o tym, czy zakupić ten tytuł. W takim razie zacznijmy. Na początek będziemy mieli głos narratora, który jest tytułową jaskinią. Tak jest, gadająca jaskinia, która tutaj nam opowiada historię. No a zaraz ja tutaj się odezwę, jak już nasz pan jaskinia skończy gadać.
Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave. That's me, The Cave. Yes, yes, I'm a talking cave. Don't laugh. It makes dating hell. Besides, I have a really interesting story to tell you this evening, so pay attention. It's a story of 7 people and a glimpse into a dark place in each of their hearts. But be careful before you judge. There is a dark place in your heart as well. Someday you will find yourself descending my depths in search of what you desire. And you might not like what you find either. But enough about you. This is about them.
Dobra, przede wszystkim ja tutaj włączę napisy, bo widzę, że na początku nie są aktywowane, ale z tego co wiem, to da się je włączyć. To znaczy, ja już nie ukrywam, że ukończyłem to demo, bo jest to przygodówka, więc postanowiłem, że najpierw sprawdzę, jak się je przechodzi, żeby od razu wam pokazać wszystko co i jak. Ok, włączyłem napisy. Jasność może zostać, mam nadzieję, taka jaka jest aktualnie. No i przedstawił się tutaj nasz pan Jaskinia, który prosił o to, aby się nie śmiać, że jest gadającą jaskinią i mówił to z całkiem sporą powagą. Jest to taki charakterystyczny humor dla produkcji Rona Gilberta.
No i on tutaj, nasz pan Jaskinia, przedstawił nam siódemkę bohaterów, którymi będziemy mogli sterować.
Ah, the time traveler. She is here to right a wrong a million years in the making. Fortunately for her, yesterday is a new day.
Ok, a więc mamy tutaj podróżniczkę w czasie i jak tylko najeżdżamy na nową postać, to nasz pan Jaskinia nam opowiada o danej postaci. Także zobaczmy dalej.
The hillbilly. On this fine night he searches for his true love, but does desire burn too brightly in his heart?
A więc Hillbilly jest mężczyzną mieszkającym na wsi, który poszukuje swojej miłości. Tak to zostało przedstawione.
The knight. He is on a quest for a sword of unequaled power and prestige, but will he find it before anyone else gets hurt?
No a tutaj właśnie mamy rycerza. Oczywiście każda z postaci ma odmienne umiejętności.
The scientist. She is on the cusp of a great discovery for all of humankind, and 100 million lives hang in the balance.
No i to jest pani naukowiec.
Oh, the adventurer. She is hot on the trail of her lost companions and unequaled ancient treasure, but not necessarily in that order.
Tutaj jest poszukiwaczka przygód, która poszukuje swoich kompanów zaginionych, a także starożytnego jakiegoś skarbu legendarnego.
The twins. They just want to go outside and play. What could be more innocent than that?
No właśnie, tutaj mamy bliźniaków. Jak to powiedział nasz narrator, oni chcą tylko wyjść na zewnątrz, się trochę pobawić. Cóż może być bardziej niewinnego od tego?
Ah, the monk. He seeks his master so he can become the master. It's a journey filled with peace and enlightenment.
No i ostatnią...
And murder. <laughs> I'm sorry.
<laughs> Okej, i ostatnią postacią jest mnich, który pragnie zostać mistrzem mnichów. No i dobra, możemy w takim razie wybrać trzy postaci, bo musicie wiedzieć, że na początku mamy do wyboru 7, ale nasz wybór tutaj decyduje o tym, którymi postaciami będziemy przez resztę gry grać. Ja może wybiorę tutaj przede wszystkim najpierw rycerza. No i tak, ja od razu będę wiedział, co robić, a więc tutaj mamy łom, który sobie od razu zabierzemy. Jak widzicie, grafika jest trójwymiarowa, ale poruszamy się w dwóch wymiarach. Trochę jak, nie wiem, w platformówkach typu Limbo czy innych tego typu. No i tutaj za pomocą łomu możemy teraz tą barykadę zniszczyć, dzięki czemu przejdziemy dalej. Okej, no i lecimy. Naprawdę grę wam chcę zaprezentować, bo ma niesamowity klimat i mi się już bardzo podoba po tym, co przeszedłem w demie. Myślę, że jest jak najbardziej warta uwagi.
Dobra, tutaj schodzimy. Naprawdę klimatycznie ta jaskinia tytułowa wygląda. Trzeba to przyznać. Okej, no i tutaj mamy... Czekajcie, tylko czym ja musiałem... Aha, czyli kwadrat muszę przytrzymać, żeby wchodzić w interakcję z przedmiotami. X-em mogę skakać. No i teraz wszedłem w interakcję z tą skrzynią. Ją muszę tutaj podprowadzić, dzięki czemu będę mógł wejść wyżej. O właśnie. I proszę bardzo.
What?
Okej.
You break it, you buy it. Just saying. I don't think that bridge has been safety tested with more than two people.
Okej, nasz pan narrator powiedział, że nie sądzi, by ten mostek był testowany na większej ilości niż trzech ludzi. Tutaj nawet mamy taki śmieszny znak pokazujący, że więcej niż trzech ludzi, znaczy właściwie, że troje ludzi nie może tutaj wejść. W takim razie cóż, to jest wystarczająca podpowiedź, że musimy kolejne dwie osoby tutaj przyprowadzić. No i cóż, kogo jeszcze sobie wybierzemy w takim razie? Niech będzie może poszukiwaczka przygód, powiedzmy. W takim razie wybieramy ją i również ruszamy w tamtą stronę. Później ja sobie wybiorę jako trzecią postać bliźniaków, czyli tak naprawdę no to mam cztery postaci, no ale gra tutaj odczytuje bliźniaków jako jedną postać, więc możemy ich zabrać wraz tutaj z naszą dwójką i wtedy nam się zawali ten most. Okej.
Careful. If that bridge breaks, there might be no way back up. And by if, I mean when that bridge breaks. <laughs> Who am I kidding?
No właśnie, nasz tutaj narrator powiedział, że jeśli ten most się zawali, to prawdopodobnie nie będzie już miejsca i czasu, żeby się wrócić, tak więc to będzie już droga w jedną stronę, no a więc cóż, decydujemy się i skaczemy. O właśnie. No i spadamy na sam dół. Zdecydowanie nie ma drogi powrotnej. Dobra, tutaj mamy zamknięte drzwi. Tylko dla pracowników jest napisane. W sumie to są kraty zamknięte na klucz. No i tak, możemy się przełączać między postaciami tymi trzema. Wciskając górę mam teraz poszukiwaczkę przygód. Wciskając prawo wybieram sobie bliźniaków, a wciskając lewo mam rycerza. Mogę też wcisnąć dół i wtedy się schowa ta ikonka taka w lewym dolnym rogu. No i idziemy tutaj. Mamy napis The Cave, czyli jaskinia tytułowa. No i cóż my tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś Widokówki. Właściwie to kartki pocztowe, ale nam nie są potrzebne. Pogadajmy może z tym osobnikiem tutaj.
Oh, I hope you're not here to visit the cave, because we're closed. A gruesome and horrific accident has occurred, and there's no way we can open. No way. I shudder to even describe to you what has transpired, for the nightmares will forever haunt your every thought.
Nie ma opcji, żeby otworzył.
Well, if you insist. When I came in, we had no trinkets to sell in the gift shop. <laughs>
Pomęczmy go jeszcze trochę, bo na razie nie chce nam otworzyć drzwi, ale jak w końcu go pomęczymy, to zobaczycie sami.
Oh, the humanity. I'll never be the same. Some things you can't. You know, there is a way I could reopen, allowing you fine adventurers to partake in the unique experience that only the cave has to offer.
Jest sposób, żeby nam otworzył.
I just need 3 small trinkets to sell. Just 3. Let me say that number again. 3. Take this giant novelty-sized key. It's cute, isn't it? Open the employee's back entrance. I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift shop.
A więc ten pan potrzebuje trzech drobiazgów.
That would be a great trinket if I was running a hardware store, which I am not.
Potrzebuje trzech drobiazgów, żeby nas przepuścił. Tak więc w poszukiwaniu tych trzech drobiazgów teraz ruszymy. Oczywiście już w demku ich nie zdążymy znaleźć, no ale najważniejsze, że mamy klucz. Jak powiedział ten sprzedawca, gigantyczny, słodki klucz. Naprawdę warto się wsłuchać w te dialogi. Ja tutaj też nie staram się ich jakoś dokładnie przetłumaczyć, bo to też by było trudne zadanie, żeby wam dokładnie przekazać ideę i humor tych żartów różnych, które postaci mówią, ale gwarantuję, że warto się w te dialogi wsłuchać, bo <laughs> naprawdę można się czasem zaśmiać pod nosem.
He is a funny little man, isn't he? I should probably fire him. I think he's dipping into the till.
<laughs> Okej. Nasz pan jaskinia powiedział, że powinien zwolnić tego kolesia, który tam nas zatrzymał. Dobra, i schodzimy niżej. Mamy tutaj nową lokację. Jest zniszczona stara studnia. Nic z nią teraz nie możemy zrobić. Tam po drugiej stronie mamy taki znak, który możemy nie tyle zbierać, co podchodzić do tego znaku i wtedy sami zobaczycie, co się stanie z czasem. Na razie jeszcze tego nie pokażę. Tutaj mamy... Nic nie możemy z tym zrobić na razie. Muszę tutaj włożyć specjalny bezpiecznik, który przywróci tutaj zasilanie. No ale najpierw mamy tutaj jakąś dźwignię.
Dźwignia spowodowała, że tam na dole otworzyło się pewne przejście, chociaż jeszcze nie do końca, o właśnie. Jak tutaj jeszcze ruszę tą dźwignię, to już się otworzyło na maksa. No i teraz te dwie postaci muszą trzymać tę dźwignię, żeby się kraty nie odpuściły i muszę trzecią postacią wyruszyć dalej. Dopiero wtedy będziemy mogli sobie na dobre to przejście otworzyć. Jeszcze jedna w takim razie dźwignia. O właśnie, teraz się dopiero zablokowało. I dopiero teraz już możemy każdą postacią tutaj przejść. Jak widzicie, potrzebna jest współpraca trzech postaci i z tego co wiem, to jest tryb kooperacji też tutaj dla trzech osób. To więc ciekawa sprawa. Trochę to przypomina grę Trine, jeśli graliście, to pewnie wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy jakiś dzwon. Możemy go użyć. No właśnie, i taki oto potwór się pokazuje. Nie możemy do niego teraz podejść, bo on nas zabije. Tutaj z kolei jest jakiś pal, na który będziemy musieli coś nadziać, ale to z czasem wam jeszcze pokażę. Może wyruszmy naszymi tutaj słodkimi bliźniakami i pójdziemy sobie na górę. Zaraz zobaczycie czemu. Ja właśnie postanowiłem, że przejdę to demo wcześniej, żeby wiedzieć, co robić, bo dzięki temu nie będziemy się zacinać, a to by byłoby nam możliwe. I właśnie tutaj miałem ten napis, czy tam rysunek, i dzięki temu właśnie odblokowuję jakiś obraz. To jest taka forma sekretów w tej grze. Możemy sobie te obrazy zbierać i dzięki temu zaliczać grę na 100%. Ok, i tu jest nam potrzebny łom. Mamy też starą studnię. O właśnie, zabraliśmy sobie ten przedmiot, zaraz go wezmę, tylko jeszcze tutaj podejdę. O właśnie, i tutaj mamy bezpiecznik. Teraz go nie mogę wziąć, bo jeśli spróbuję, to zostanę porażony prądem, bo jak widzicie, tutaj ciągle kapie woda. Zresztą pokażę wam, tutaj postaci nie mogą zginąć. O właśnie.
There's no dying in the cave. At least not this soon. So much left for them to learn.
No właśnie, jak to powiedział nasz narrator, nie ma zgonów w jaskini. Po prostu jesteśmy odradzani zaraz gdzieś obok, jeśli nam się nie powiedzie. Tutaj, jak widzicie, mamy taki mechanizm. Na razie nie przyda nam się na nic właściwie, ale przyda nam się jeszcze z czasem. Dobra, czyli następnie co muszę zrobić? Czekajcie. Aha, dobra. Muszę się wrócić teraz, zabrać sobie ten przedmiot i wykorzystać go na tej zniszczonej studni, którą wcześniej spotkałem. Dzięki temu będę mógł sobie wnieść na górę wiaderko, które jest z kolei widoczne tutaj. O właśnie, wiaderko jest po drugiej stronie, jest utrzymywany przez studnię. Teraz zwróćcie uwagę, używam tej korbki Studnia się zepsuła, ale to nic, bo mamy wiaderko i co najważniejsze, dzięki temu, że studnia się zepsuła, to możemy przeskoczyć i zebrać sobie kolejny sekret. Czyli mamy kolejny obraz. Tutaj w ogóle mamy spis tych obrazów. Obrazy są dla różnych też postaci. Tutaj mamy akurat obraz przeznaczony dla podróżnika. Tutaj dla mnicha coś mamy. Oczywiście jeszcze nic nie odkryte. Tak więc trochę tych obrazów jest, jeśli chcemy przechodzić grę na 100%. No i cóż, zabieramy w takim razie szybko te wiaderko i musimy się wrócić. Akurat to jest zauważalne też, że w tej grze zapewne będziemy się tak często krążyć po znanych lokacjach. Trzeba się będzie wracać, żeby coś tam odnieść, coś zanieść. No ale to jest też znany patent w przygodówkach, że tak często się robi. Ale kurczę, jakoś mi to tutaj nie przeszkadza, przynajmniej w tym demku. I gra mi się niesamowicie podoba pod względem tego klimatu. Naprawdę jest godna, myślę, że polecenia. Ok, teraz stawiamy tutaj wiaderko, dzięki czemu woda skapuje do wiaderka, a my możemy zabrać sobie bezpiecznik. No i widzicie, teraz muszę znowu wrócić się, odnieść ten bezpiecznik i tam zanieść go w to miejsce, gdzie jest nasz rycerz. Kiedy włożymy ten bezpiecznik, no to aktywujemy tam moc i zaraz zobaczycie, co się stanie. O właśnie. Weźmy może, pokierujmy teraz sobie rycerzem. Tutaj mamy grog, <laughs> czyli taki napój alkoholowy, rum rozcieńczony wodą, który był podawany marynarzom. To akurat jest... <laughs> Okej, to akurat jest zwykły smaczek. Postać beka po tym, jak się tego napije. Dla nas interesujące jest to, że musimy sobie zebrać teraz hot doga. Zwróćcie uwagę. Ok, zabieram hot doga. Kurczę. Dobra, wziąłem hot doga i teraz wracam się tutaj. Zaraz zobaczycie czemu. Muszę tego hot doga ustawić tutaj na ten pal, który był przy tym potworze, który się tutaj pojawia. O właśnie. To będzie taka przynęta na tego potwora. Teraz co muszę zrobić dalej? Czekajcie. Teraz najlepiej wrócić się, w sumie to może od razu bliźniakami. Zabieramy sobie bezpiecznik, no i muszę znowu aktywować moc tam na górze, żeby tamten mechanizm mógł być włączony po raz kolejny. Znowu więc trochę bieganiny, ale w końcu się opłaci. I to już niedługo będzie koniec demka. Demko nie jest długie, ale myślę, że naprawdę nastraja optymistycznie do tego, co się będzie działo dalej w tej grze. Naprawdę gra mi się bardzo podoba, kurczę, wiem już, że o tym mówiłem, Dobra, i teraz jest taka sprawa. Muszę tu być szybki. Najpierw muszę zadzwonić tym dzwonem, wtedy wyjdzie ten potwór, spróbuję zjeść tą kiełbaskę, tego hot doga i w tym czasie ja szybko uruchomię ten mechanizm, dzięki czemu będę mógł złapać tego potwora na górę. Tak więc mam nadzieję, że mi się uda. No więc spróbujmy jeszcze. Dzwon. Dobra. I od razu używamy mechanizmu. I pięknie, udało się. I dzięki temu w ten sprytny sposób otworzyliśmy sobie drogę dalej. Sami zresztą widzicie. Weźmy może na wszelki wypadek łom, chociaż teraz to nie jest konieczne takie. I przełączmy się na poszukiwaczkę przygód. I ruszamy w lewo. Tutaj mamy jeszcze jeden sekrecik, a więc kolejny obraz. Oho, to jest chyba akurat obraz, tak jest, obraz dla bliźniaków. Najwyraźniej każde z tych serii obrazków opowiada jakąś historię tej postaci, każdej z tych postaci, więc warto to sobie zbierać. Okej, no i tutaj schodzimy.
Oh, we can't end our journey so soon.
I właśnie.
There's so much they, and you, I might add, have yet to learn. It's such a small price to pay for the knowledge of one's soul. Don't make me beg.
No właśnie.
It's not a pretty sight.
Jak tutaj nam nasz narrator powiedział, czekajcie, wezmę sobie quit może.
You're going to make me beg, aren't you? Fine. Well, I fear they will never know what lies ahead. But if that is the choice you wish to make, hopefully when it comes to your journey through the cave, there's someone more generous watching over you.
Dobra, i jeśli teraz mielibyśmy kontynuować sobie przygodę, to musielibyśmy wykupić sobie pełną wersję gry. W zależności od platformy sprzętowej to gra kosztuje od 50 do 60 zł. A z tego co słyszałem, jej przejście zajmuje od 4 do 5 godzin, więc sami sobie zdecydujcie, czy taki typ rozgrywki Wam odpowiada i czy uznajecie taki okres czasu zabawy za odpowiedni na to, żeby wydać tyle pieniędzy. Ja muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem tej gry. Wiem, że jest dość niepozorna. To jest oczywiście tylko przygodówka pomieszana z platformówką, ale naprawdę ma ta produkcja fajny klimat i jestem zachęcony do tego, żeby kiedyś ją zakupić. Może jeszcze nie teraz, może faktycznie według mnie jest jeszcze troszkę za drogo, ale poczekam na pewno na jakieś promocje na Steamie i kiedyś myślę, że jeszcze tę produkcję nabędę. W każdym razie ja nakręciłem ten materiał po to, żebyście sami mogli zdecydować, czy warto w ten tytuł się zaopatrzyć. Ja myślę, że warto przynajmniej się nim zainteresować i że jest to produkcja godna uwagi, a już decyzję o zakupie pozostawiam Wam. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, jeśli tak było. No i czekajcie na kolejne moje filmy. Do usłyszenia.